Cześć!
Cześć klubowicze.
Witajcie na wtorkowych zajęciach. Dzisiaj prezentujemy się Wam w judogach. E, ale kto nie ma judogi, to prosimy o założenie po prostu bluzy dresowej z długim rękawem.
Słuchajcie, trening dzisiaj zaczniemy od otwarcia bioder, ćwiczeń na otwarcie bioder, ponieważ dużo jesteście w domu, dużo siedzicie i chcemy troszeczkę też prozdrowotnie poprowadzić ten trening.
Jeśli ktoś nie ma pasa do judo, bo nie trenuje, to może sobie to zastąpić skakanką, sznurkiem czy jakimś dowolnym innym przedmiotem.
Zapraszamy do treningu. Uwaga, naśladujcie mnie, wykonujcie to co ja. Zaczynamy od siadu w ten sposób. Kciuki do góry. Jesteśmy? Poprawiliście sylwetkę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tej pozycji pochylamy się na przedramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostuję się. Skręcam się w bok, opieram się na rączce. Drugą rączkę idę do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kciuki do góry i słuchajcie, nogą, którą mam z tyłu, wychodzę do przodu, wstaję, ruch bioderek do przodu, wracam i zmieniam pozycję na odwrotną. Hop, hop i znowu wyprostowana sylwetka, prosto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylamy się na przedramiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostujemy się. Do tyłu opieram się na rączce. Idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa, widzicie, idzie za rączką. Wracam. Wychodzę nóżką do przodu. Otwieram bioderko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wracam z powrotem, zamieniam pozycję. I słuchajcie, na razie wykonaliśmy raz taką serię łączoną na jedną stronę, raz na drugą i zrobimy jeszcze po dwa razy to samo. Tak? Czyli powtarzamy jakby trzykrotnie to, co do tej pory zrobiliśmy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostuję się. Skręcam się na bok i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do przodu nogę wysuwam. Wstaję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracam. Zamieniam nóżki. I liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylam się. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostuję się.
Skręcam się na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jedziemy jeszcze raz. Aha, przepraszam, jeszcze do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracam. Zmiana nogi. I jeszcze jedna runda na lewą i na prawą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 I ostatnia zmiana nóżek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Staramy patrzeć wyprostowany. Nie wyginamy się jeszcze. Prosta sylwetka. Pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skręcam się na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nóżką do przodu prostuję się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatnie ćwiczenie. Samą końcóweczkę robimy, czyli wstajemy, wracamy, zmieniamy nóżki, wstajemy, hop. I jeszcze kilka takich zmian. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ostatnie powtórzenie. Sześć. Mam nadzieję, że to ćwiczenie będziecie robić regularnie, że wasi rodzice ćwiczą teraz z wami. Na pewno dla zdrowia każdemu wyjdzie to na dobre. Przechodzimy do drugiej części, tam do kuręczu, gdzie z trenerem Maćkiem poćwiczysz sobie indywidualnie ćwiczenia.
I uwaga, przechodzimy do zabawy. Pierwsze zadanie dla Was. Ja liczę do, do piętnastu, a jedna osoba z Was musi zorganizować osiem klamerek do wieszania prania. Uwaga, trenerze Dominiku. Start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szukamy klamerek, szukamy klamerek. Siedem, osiem. Jak ktoś nie wie gdzie, zapyta mamy albo taty, nie wiem jakie tam obowiązki są w domu rozłożone. dziesięć, jedenaście, dwanaście i trzynaście. Trener Dominik ma czternaście, piętnaście. Ok, słuchajcie. E, jeśli ktoś nie ma judogi, to nie ma problemu. E, będziemy używać bluzy dresowej w długi rękaw. Jeśli ktoś nie znalazł klamerek i ma jeszcze szansę, żeby je znaleźć przez chwilę, a jeśli nie, to też się nie przejmuje, po prostu zamiast chwytać za klamerkę, będzie chwytał za miejsce, które e, zaraz określę. Więc na początku E, będziemy mieli zabawę teraz, która e, będzie Was uczyć walki o uchwyt, o prawidłowe, prawidłowe e, kumikate. Chwytamy rękaw, przyklejamy, przyczepiamy jedną klamerkę, jedną za kołnierz, drugą za drugi kołnierz. Jak ktoś ma bluzę, to po prostu na wysokości klatki piersiowej i po klamerce na drugi rękaw. Zabawa, którą wymyśliłem sam, także zobaczymy. Dzieci u mnie e, bardzo lubią tę zabawę, bo wprowadzamy nowy gadżet do treningu, całkiem fajnie to wychodzi. E, naszym zadaniem jest zabrać koledze klamerkę. Tak? Jeśli chwycimy dwie klamerki, przyczepiamy je na nowo i zaczynamy drugą rundę. E, tutaj też się pobawimy w zabawę, po prostu wykonujemy trzy pompki, jeśli ktoś straci dwie klamerki.
Pamiętajcie, nóżki lekko gięte i nie łączymy.
Dobrze jest, jeśli staracie się mm, chwytać te klamerki, których chwyt, chwyt, uchwyt trzymacie w czasie walki. Czyli jeśli ja e, u, lubię uchwyt klasyczny, rękaw, kołnierz, to dobrze jest, jak chwycicie swój uchwyt, tak? Jeśli ktoś chwyta lewostronny uchwyt, no to chwyta kołnierz i tą klamerkę. Ale to jest zabawa, na razie macie chwycić byle jakie dwie klamerki, tak? Stajemy.
Zaczynamy!
Jedna.
Jedna.
Drugą straciłem, więc teraz wykonuję trzy pompeczki. Raz, dwa, trzy. I wcinamy klamerki na nowo. Raz mam, dwa,
Jedna się rozwaliła. Nie będzie.
jedna uszkodzona. I zaczynamy dalej, tak? Bliżej, tak żebyście mieli dużo tej wymiany tutaj. Hop. Tak jest. Umawiamy się, że jak klamerka spadnie, jest tak jakby zdobyta. Będzie łatwiej. Prowokować koledze, pokazać mu, wybrać, tak? Hop, hop. Można sobie przechwycić rączkę, zaatakować z przechwytu.
Pamiętajcie przede wszystkim za kołnierz nie sięgamy dużym łukiem, tylko hop, hop, najkrótszą drogą.
Najkrótszą drogą, jaką mamy do wykonania, tak? Możecie się lekko zasłonić barkiem, przechwycić z powrotem rękaw.
Pamiętajcie, że w judo przepisy nie pozwalają e, zasłaniania kołnierza, nie możecie blokować e, dostępu do kołnierza.
To już nie, pierwsza.
A, pierwszy.
Padła, to druga. Trener Dominik teraz robi trzy popchnij. Okej, klamerka.
Co, ostatni raz?
Okej, i ostatnia próba. Możecie się później odstąpię swoją. Jak brakuje, jest trzy do czterech.
A tu już.
I zaczynamy. Hop.
Nie łączymy noże.
Raz, dwa.
S,
Trochę się nam już zagmatwała.
Powiedzmy remis.
Remis, czyli obydwoje po trzy popeczki. Raz, dwa, trzy. Dajcie znać, jak Wam się podobała zabawa. Mam nadzieję, na pierwszy raz ona jest trochę skomplikowana, ale mam nadzieję, że z czasem będzie Wam to wychodzić ćwiczenie coraz lepiej. Ok, więc zaczynamy. Dzisiaj zaprezentujemy Wam rzuty, których będziemy się uczyć. Dashi Barai i Okuri Dashi Barai. Ćwiczenia będziecie wykonywać samodzielnie, także partner Wam nie będzie potrzebny i my tylko Wam pokażemy w ogóle, jak wygląda ten rzut. Wyobrażamy sobie, że przed nami staje przeciwnik, chwytamy uchwyt i wykonujemy ćwiczenie.
Trener Maciek demonstruje Dashi Barai. Najważniejsze jest podcięcie, byśmy nóżką, małym palcem szurali po macie, wykręcamy stopę i podcinamy podeszwą. Dashi Barai, czyli w tłumaczeniu na polskim jest to zagarnięcie stopy wykrocznej. Jest to rzut z grupy Ashiwaza, czyli rzutów nożnych. Jak wiem,
I mała zmiana ćwiczenia. Teraz wykonujemy dwa kroki w prawo, dwa kroki w lewo.
Może kilka ruchów też wolnych trener Maciej pokaże, żebyście mogli sobie e, popatrzeć. Niektórzy z Was już znają te ćwiczenia, niektórzy mogą je wykonywać pierwszy raz, potraktować je jako troszeczkę ćwiczenia koordynacyjne dzisiaj, a na pewno w przyszłości Wam się przydadzą. Osoby bardziej zaawansowane powinny taki trening tych powtórzeń wykonać mnóstwo, kilka właśnie w setkach liczonych niż w dziesiątkach, aby dążyć do perfekcji tego podcięcia.
Kilkaset.
Trener Maciej demonstruje dzisiaj ćwiczenia wykonywane indywidualnie, czyli tak zwane tandoku renshu. Jak trenowaliśmy z trenerem Maćkiem na macie, to trener mówił, teraz trenujemy walkę z cieniem. Pozwala nam to przede wszystkim rozwijać wyobraźnię ruchową i później łatwiej wykonywać ćwiczenia z partnerem. Trener Maciek demonstruje teraz zejście i podcięcie przeciwnika, czyli schodzimy, podcinamy. W technikach nożnych od razu wiadomo, czy trafiliśmy moment, czy ten rzut jest perfekcyjny przy małej linii oporu, czy gdzieś jest wykonywany siłowo. A jak wiemy, judo znaczy łagodna droga, droga ustępowania, czyli staramy się korzystać z zasady maksimum efektu przy minimum wysiłku, także żeby zużyć jak najmniej energii w danym rzucie. Kolejne ćwiczenie. Teraz poruszamy się w różnych kierunkach i wycinamy. Troszeczkę dzisiaj japońskiego też staram się Wam przekazywać, ponieważ zbliża się też, zbliżają się nasze egzaminy na pasy. Mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku szkolnym zdążymy je zrobić. I już na zielone pasy powinniście znać tutaj te nazwy, jak Nagewaza, czyli wiedzieć, że to są, to są techniki rzutów. Jest Newaza, techniki w parterze. I znać różnicę między Okuri Ashibarai, czyli podcięcie wysuwanej nogi, a Deashibarai, czyli zagarnięcie stopy wykrocznej. I
Ok, młodsi zawodnicy mają już wolne, mogą się odpoczywać czy sprzątać pokój, na pewno zostaniecie w domu, a starsi zawodnicy e, wykonują trzy ćwiczenia po trzy minuty. Pierwsze ćwiczenie w miejscu, Tak, drugie w ruchu. I trzecie schodzimy z drogi partnera, stosując się do zasady ustąp, aby zwyciężyć. I każdy z tych trzech ćwiczeń wykonujecie przez trzy minuty. dziewięć minut delikatnej, umiarkowanej pracy. Do dzieła! Do zobaczenia w środę o tej samej porze o dwunastej. Mamy dla Was jutro fajny trening dla wszystkich, który, który nazwaliśmy pięć piętnaście.
dziesięć.
pięć, dziesięć, piętnaście to nasz jutrzejszy trening. Do zobaczenia jutro. Piona!
Do zobaczenia.
Do zobaczenia jutro. Skoro świt.